Salon sprzedaży Fachowiec znajduje się w Kutnie przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada pięćdziesiąt jeden. Posiadamy największy wybór podłóg laminowanych, winylowych, drewnianych i materiałów wykończeniowych. Oferujemy szeroką gamę drzwi wewnętrznych i zewnętrznych. Znajdziecie u nas Państwo karnisze, rolety, moskitiery oraz parapety, systemy tarasowe i materiały elewacyjne. Świadczymy kompleksowe usługi, profesjonalny pomiar i montaż. Dysponujemy własnym transportem. Prowadzimy sprzedaż ratalną. Salon Fachowiec zaprasza.
Uroczystości w Kutnie rozpoczęły się mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w Kutnie. Główne uroczystości z udziałem posłów, władz miasta, gminy, delegacji zakładów pracy, organizacji społecznych i kombatanckich odbyły się tradycyjnie pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Tuż po godzinie siedemnastej oficjalnie podniesiono flagę państwową na maszt. Narodowe Święto Niepodległości to najważniejsze święto państwowe w ciągu roku. Jest obchodzone dla upamiętnienia dnia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, w którym Polska odrodziła się po stu dwudziestu trzech latach niewoli.
Odzyskanie niepodległości okupione były długą walką naszych rodaków. Bohaterowie insurekcji kościuszkowskiej, żołnierze wojen napoleońskich, powstańcy listopadowi i styczniowi, a także biorący udział w zrywach narodowo-wyzwoleńczych w Wielkopolsce i na Śląsku. Wszystkich ich łączyła wiara i przekonanie, że Polska wkrótce wyzwoli się spod okupacji zaborców. Nadzieja na odzyskanie utraconego państwa ponownie ożyła w sercach i umysłach Polaków, kiedy to w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła Wielka Wojna Światowa. Międzynarodowy konflikt, w którym udział wzięły wszystkie mocarstwa rozbiorowe, stał się szansą na odzyskanie niepodległości. Zacięte walki o wolną Polskę prowadzone były nie tylko na placach bitew, ale także na dyplomatycznych salonach. Sen kilku pokoleń o wolnej Polsce spełnił się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W odbudowę państwowości zaangażowali się wybitni działacze niepodległościowi, jak Józef Piłsudski, Ignacy Paderewski, Roman Dmowski, Józef Haller, Wojciech Korfanty, Wincenty Witos, Ignacy Daszyński czy Władysław Grabski.
W krótkim czasie stworzyliśmy organizm państwowy z ziem trzech różnych rozbiorów. Przez lata niewoli zachowaliśmy język, tożsamość narodową oraz wielką wiarę w odzyskanie suwerenności.
Ważnym elementem obchodów było złożenie kwiatów przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego.
Oraz komendant Straży Miejskiej Ryszard Wilanowski.
Obchody Narodowego Święta Niepodległości zakończyły się defiladą pododdziału, a także pokazem sztucznych ogni. Osiem par małżeńskich z terenu gminy Strzelce świętowało w sobotę dziewiątego listopada Złote Gody, czyli okrągły jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Z tej okazji w dworku Woli Raciborowskiej koło Kutna odbyło się spotkanie z dostojnymi jubilatami. Uroczystego aktu dekoracji medalami nadanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokonał wójt gminy Strzelce Tomasz Grabowski.
Jesteście wzorem i przykładem dla wszystkich, którzy podobnie jak wy przed pięćdziesięciu laty decydują się związać węzłem małżeńskim. Zgodność waszego pożycia małżeńskiego, trud pracy i wyrzeczeń dla dobra założonej przed pół wiekiem rodziny doceniony został przez nasze władze państwowe. Dowodem czego jest przyznanie wam przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej specjalnych odznaczeń.
Jubilatom wręczono odznaczenia, pamiątkowe dyplomy, upominki oraz kwiaty.
W trakcie uroczystości nie zabrakło tortu oraz symbolicznego toastu. Złote Gody to niezwykłe wydarzenie nie tylko dla jubilatów, ale również dla ich rodzin oraz przyjaciół. To pięćdziesiąt lat nieprzerwanego, harmonijnego pożycia małżeńskiego. Choć nie zawsze w życiu bywa kolorowo, to pary te stanowią dowód wzajemnej miłości i szacunku do drugiej osoby, które trwają mimo przeciwności losu.
Po pierwsze, no ja nie planowałem, żeby pięćdziesiąt lat dożyć i no, przeżyć. Po prostu no, z dnia na dzień się żyło.
Dnia na dzień się żyło. Jak się mogło, tak się żyło. Ale się żyło w zgodzie, w spokoju.
No jakoś tak poma- pomaleńku i szło do przodu. <laughs> Mamy dwoje dzieci, córk, syna i córkę. Wnuków mamy pięcioro. U córki troje, u syna dwie dziewczyny. A u, chłop, u córki są dwóch chłopców i, cór, i dziewczynka. I prawnusio. Dwa i pół roczku ma.
Poznaliśmy się na wsi. Znałem żonę jako panienka, do figurki chodziła, dośpiewała, to się łapało chrabąszcze. No i tak cudowało się i cudowało się i cudowało i żeśmy się tak zaznali. No i żeśmy się pokochali. No i tak żyjemy te pięćdziesiąt lat. Było źle i było dobrze i bardzo dobrze. No i tak się żyje i żyje i żyje.
Cztery miesiące i ślub kościelny, a i cywilny pierwszy, miesiąc wcześniej, dwudziestego lipca sześćdziesiątego ósmego roku, dwudziestego sześćdziesiątego ósmego, a kościelny jedenastego sierpnia sześćdziesiątego ósmego roku. No co więcej, no tak żyliśmy i do tej chwili to trwaliśmy spokojnie, przeszły latka.
Po prostu zaufanie i trzeba wiedzieć, że trzeba być i dobrze, i źle. Nawet jak jest źle, to trzeba się wspierać.
Trzeba się zrozumieć, po prostu zrozumieć się we wszystkich sprawach.
Trzeba być wyrozumiałym. Jeśli jest jedno nerwowe, no to drugie musi być spokojniejsze i wtedy się uzupełniają i wtedy się wytrzymuje te pięćdziesiąt lat <laughs> po prostu.
A co pan by powiedział tym młodym parom, które rozpoczynają dopiero życie? Na co powinni zwrócić uwagę?
No przede wszystkim na charakter obopólny, tak żony, jak i męża. No bo resztę to się do, można dorobić i, i w ogóle, ale, ale, ale charaktery muszą się dać. To jest najważniejsze dla młodych.
Jak to się stało, że państwo się poznali?
Mm, jak? A to przez mojego brata, to tu siedzi, jest jubilatem. To jest mój brat i on był we wojsku, a mój mąż tam był oficerem. No, w taki sposób się poznali. Przez brata.
Poznaliśmy się na zabawie. <laughs> Byliśmy bardzo młodzi.
No i pobraliśmy się później. Wie pan, jak to jest. Było źle i było dobrze, nie? No. No i jakoś się przeżyło, bo z-, wy-, y, najważniejsze jest zrozumienie jedno drugiego, prawda? No bo jak się nie zrozumie. No i jakoś te, te pięćdziesiąt lat przeminęło tak szybko, że no naprawdę.
Dziękuję Ci za wszystko, co uczyniłaś dla dobra i szczęścia i trwałości
Dla dobra i szczęścia wytrwałości
naszej rodziny.
naszej rodziny.
I przyrzekam, że uczynię wszystko,
I przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
aby nasze małżeństwo było zawsze szczęśliwe.
Proszę Panią jubilatkę. Drogi mężu, dziękuję Ci za wszystko, co uczyniłeś dla dobra, szczęścia i trwałości naszej rodziny. I przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe. Dziękuję Wam, drodzy jubilaci, za złożone wzajemne podziękowania i życzę kolejnych jubileuszy w zdrowiu, szczęściu i miłości. Dziękuję bardzo.
W Kutnie powstanie nowa linia produkcyjna chipsów Pringles w firmie Kellogg's. W trakcie spotkania z przedstawicielami miasta, starostwa i innych zaproszonych gości dyrektor fabryki wraz z prezesem firmy symbolicznie wmurowali akrylową kostkę.
Well, it is a great day for us. We're delighted to be here. I'm honored to be here as representative of our company. Uh, so why? Because today we've announced our single biggest um, capital investment in our, in our world, in our Kellogg world, not just in Europe. And it's for here in Kutno. And it's the continued journey of something that began for us in twenty twelve when we uh, started up and started developing our first Pringles line here in Kutno. We then extended to a second line. Uh, we then went to what we call K three, the third line, and today we're announcing our fourth line. Takes our volume up to sixty million kilos. It's about a hundred twenty million dollars, hundred ten million euros roughly.
Fabryka w Kutnie jest jedną z największych inwestycji kapitałowych firmy Kellogg's na świecie, która jest warta czterysta osiemdziesiąt milionów złotych.
Well, at the moment we have three Pringles production lines up and running, uh, and as part of Project Chopin we're looking to expand that with a fourth Pringles production line. Uh, and this fourth line has to be up and running in May twenty-one. So that's the plan we have.
At the moment, the construction works have started. Uh, in the meantime, we're also hiring additional, uh, employees 'cause we have to staff approximately one hundred additional technical roles to be able to run those lines, uh, going forward. So I think we have a good plan. Uh, we're on schedule as well. Uh, so looking to deliver the first Pringle from K four in May twenty-one.
Uh, what are the countries uh, to where the, the Pringles will be uh, exported from Kutno?
Well, currently already we're exporting to over fifty countries. Um, now, mainly we are producing for Central Eastern Europe, which includes Poland, but also Russia. Uh, demand on Pringles is growing fast, um, so more countries will be added, but already we're all over Europe with, uh, the production we make in Kutno plant.
Nowa czwarta linia produkcyjna mieścić się będzie w budynku o powierzchni dwudziestu jeden tysięcy metrów kwadratowych. Dzięki najnowszej technologii produkcji żywności linia zwiększy wydajność fabryki, wytwarzając około sześćdziesiąt tysięcy ton Pringles rocznie.
Czy Kutno jest dumne z tego, że jedyna w Polsce fabryka Kellogg's znajduje się właśnie u nas?
Oczywiście i Kutno jest dumne i się cieszy, że największą inwestycję w świecie, jak słyszeliśmy, e, firmy Kellogg's, która no, jest firmą globalną, jest, jest w Kutnie. Jest to dla nas powód do dumy, ale też widać, że doceniają nasze miasto, że tu warto inwestować, bo tu są dobrzy pracownicy, tu jest w razie czego pomoc, także możemy być dumni z tego.
Projekt budowy nowej linii produkcyjnej w Kutnie nosi nazwę wyjątkową Projekt Chopin. Jak się okazuje, każda budowa, która jest tworzona przez firmę, dostaje swoją nazwę.
Po pierwsze jest to nazwa projektu, ale jest nieprzypadkowa, tak? Dlatego, że po pierwsze projekt powinien przebiegać jak muzyka, tak? Czyli generalnie ma swoje fazy, początek, zakończenie, zwieńczenie, powinien też budować pozytywne emocje, stąd też nazwa, ale generalnie tak jak muzyka Chopina powinien przebiegać po prostu no, płynnie, tak? I myślę, że to jest po prostu coś, co trafia w naszą dumę narodową, ale też trafia, myślę, w takie fajne określenie tego, jak ten projekt powinien przebiegać.
Inwestycja ma zwiększyć moce produkcyjne firmy. Produkty będą dostarczane do różnych części świata. Planuje się, że nowa linia powstanie w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już w najbliższy weekend, szesnastego i siedemnastego listopada, odbędzie się spotkanie osób uzależnionych i współuzależnionych.
Chciałbym Was bardzo Państwa serdecznie zaprosić na Dni Nowej Szansy, które odbędą się w dniach szesnastego siedemnastego listopad w Kutnie, w szkole numer dziewięć podstawowej na ulicy Jagiełły. Zaproszonym gościem na spotkanie będzie Wiesław Gościej, osoba, która również zajmuje się pracą wśród osób uzależnionych, bezdomnych. Prowadzi on w Radomsku Dom Nadziei, pomaga osobom uzależnionym, więc będzie również osobą, która będzie mówić do osób również uzależnionych tutaj w Kutnie, tak?
Chciałbym właśnie bardzo serdecznie zaprosić wszystkich, którzy mają problem z uzależnieniem, ale i nie tylko. Tematem przewodnim tego spotkania będzie dziś jest szansa, dziś jest dzień, czas na zmiany.
W programie oprócz wykładów, wspólnego śpiewania pieśni i spożywania posiłków znajdą się relacje osób uwolnionych z nałogu bądź rodzin uzależnionych.
Zapraszamy wszystkie osoby chętne już w tą sobotę od godziny dziewiątej trzydzieści do godziny osiemnastej, jak również w niedzielę od godziny dziewiątej trzydzieści do godziny czternastej.
W dzień zachmurzenie duże, temperatura piętnaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc jeden hektopaskali. W nocy zachmurzenie umiarkowane, temperatura siedem stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc pięć hektopaskali. W niedzielę przejściowe zachmurzenie, temperatura szesnaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc cztery hektopaskale. W nocy zachmurzenie umiarkowane, temperatura siedem stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwa hektopaskale. W poniedziałek przejściowe zachmurzenie, temperatura dwanaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć hektopaskali.
Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem U D T. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, H D S-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego osiemnaście. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do osiemdziesięciu procent kosztów. Ośrodek szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego osiemnaście Kutno. Zapraszamy.